Witam Państwa. Błędy przy indywidualnym rozliczaniu kosztów ogrzewania budynków wielolokalowych. Mam przed sobą bardzo ciekawą część artykułu autorstwa magistra inżyniera Krzysztofa Kuny na temat właśnie problematyki prawidłowego rozliczania, no i błędów popełnianych przy rozliczaniu kosztów ogrzewania w budynkach wielolokalowych, kiedy nie ma urządzeń pomiarowych, tylko ustawodawca przewidział możliwość ewentualnego użycia tzw. podzielników kosztów ogrzewania. Artykuł ciekawy, także zapraszam do odwiedzenia naszej grupy na Facebooku, gdzie w zakładce pliki artykuł się będzie znajdował do ściągnięcia. Możecie go sobie ściągnąć, zapoznać się z tym artykułem z biuletynu Zrzeszenia Audytorów Energetycznych. I chciałbym, żebyście zadawali pytania pod tym materiałem dotyczącym właśnie błędów przy rozliczaniu kosztów ogrzewania. Jeżeli zbierzemy 1000 lajków, jeżeli będzie dużo komentarzy, dużo zadawanych pytań, jeżeli będziecie udostępniali ten podcast swoim znajomym, wtedy skontaktuję się z autorem tego artykułu, z panem magistrem inżynierem Krzysztofem Kuną i poproszę go, aby wziął udział w audycji na żywo, czyli w live'ie, gdzie podczas rozmowy będziemy odpowiadać na zadawane, no głównie mój gość będzie odpowiadał na zadawane pytania dotyczące tych błędów przy rozliczeniach kosztów ogrzewania i będzie też możliwość zadawania nowych pytań na czacie. Także gorąco, niczym wasze grzejniki w bloku, <laughs> chciałbym Wam polecić przeczytanie tego też artykułu. Jeszcze raz, znajduje się on w grupie na Facebooku, w zakładce pliki. Link do grupy znajduje się w opisie tego materiału. I to jest Wasze zadanie domowe i do zadawania pytań pod tym materiałem. Komentowania, nawet jeżeli napiszecie coś miłego do autora tego tekstu czy do mnie, będzie nam bardzo miło. Chcemy, żeby interakcja była jak największa i żeby algorytmy zaczęły ciężko pracować, tak jak Wy ciężko pracujecie na Wasze fikcyjne często rachunki za ogrzewanie.
Także zapraszam serdecznie do zapoznania się. Ja już zapoznałem się wstępnie, raz już sobie przeczytałem, drugi raz zamierzam i pewnie jeszcze i trzeci raz będę musiał przeczytać. I bardzo ciekawa jest kwestia właśnie tych współczynników wyrównawczych, położenia lokalów w bryle, jak również współczynnika, o którym ja osobiście nie słyszałem wcześniej. Taka współczynnik <laughs> niespodzianka. A odnośnie jest to odnośnie oceny grzejnika. I powiem Wam szczerze, zawsze o tym myślałem. Przecież jeżeli sąsiedzi wymieniają te grzejniki, kiedyś były te takie żeberkowe z żeliwa. Większość już wymieniła je na te takie nowe aluminiowe. Nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie, czy złe, to już jest inna sprawa. No ale na pewno mają inny współczynnik grzania, oceny tego grzejnika, więc bardzo ciekawy artykuł, bardzo techniczny, ale podczas tej naszej ewentualnej audycji, jeżeli zbierzemy 1000 lajków, będziemy się starali jakby ten temat tak bardziej przystępnie przedstawić, mniej technicznie. Choć oczywiście no nie da się, bo pewne rzeczy muszą pozostać tak jak są, czy jak ustawodawca przewidział, ale porozmawiamy na ten temat. I będziecie też mieli możliwość na żywo do zadawania pytań autorowi. Live'a zrobimy może w jakiś fajny dzień typu weekend, gdzie będziecie mieli trochę więcej czasu i będziecie mogli właśnie na żywo uczestniczyć, a jak nie, to cały live znajdzie się, będzie nagrany i będzie udostępniony dla tych, którzy nie mieli czasu, nie mogli, no i dla wszystkich innych, którzy w przyszłości dołączą do naszej społeczności. Chcemy budować świadomą społeczność prawdziwych właścicieli nieruchomości, takich starych polskich kamieniczników, którzy dobrze wiedzą, że pańskie oko konia tuczy, a nie oddanie wszystkiego jakimś dziwnym hochsztaplerom, którzy narzucają jakąś swoją wolę, nie mają zielonego pojęcia o prawdziwym zarządzaniu nieruchomościami. Notabene jestem bardzo wdzięczny mojej sąsiadce miała wtedy chyba z 95 lat, kiedy ją z moim drugim znajomym odwiedziliśmy. Coś była kwestia właśnie rozliczania wody czy czegoś. I ta pani nas zaprosiła do środka, było jedną z niewielu, które wykazały jakiekolwiek zainteresowanie.
W takim starym stylu nas przyjęła z kawką, z herbatką, z ciasteczkiem. I mówi: szanowni państwo, ja tak właśnie patrzyłam na te rachunki za wodę, te kubiki i mi tu się nie zgadza, ja jestem starszą osobą, ja prowadzę taki sam styl życia codziennie w zasadzie, robię dokładnie to samo, zużywam w zasadzie tyle samo wody. Jak to jest możliwe? I ona tak pięknie to wszystko widziała, tak naturalnie, prawdziwie, że zdaliśmy sobie sprawę z moim znajomym, że tak naprawdę ludzie bardzo często są tak ślepi. Natomiast ona, jej rodzina była właścicielami kilku kamienic w mieście, no to jakby dla niej to było wszystko normalne. Dla niej było to wszystko normalne, że to my jako właściciele decydujemy, że to jest tylko firma administrująca, która tam administruje, a wiele osób innych to podchodziło do tematu własności zupełnie, zupełnie beztrosko i to mi się nigdy nie w Polsce w wielu osobach nie podobało. Ale chcącemu nie dzieje się krzywda, także no tak to właśnie jest, że później najgłośniej płaczą ci, którzy nie przychodzili na zebrania wspólnot czy spółdzielni, nie uczestniczyli w żadnym życiu, a później płaczą pod bramą, że zostali oszukani przez tego zarządcę czy kogoś tam. Także lajkujcie, komentujcie, artykuł ciekawy, błędy przy indywidualnym rozliczaniu kosztów ogrzewania budynków wielolokalowych, typu właśnie te bloki. Zapoznajcie się z tym, zadawajcie pytania, no i mam nadzieję, że uda nam się zaprosić do autora do naszej audycji i na żywo z waszym udziałem zrobimy fajnego live'a. Lajkuj, komentuj, subskrybuj i nie bądź obojętny. Miłego dnia, pozdrawiam serdecznie.